Siemanko wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście, a dokładniej mówiąc z serii trzeciej na mapie Ravenport. Dzisiaj zajmę się sadzeniem ziemniaków, lecz zanim do tego przejdę, to najpierw muszę spulchnić glebę za pomocą o tego agregatu podczepionego z tyłu, gdyż no, ta sadzarka, z której będę korzystać, sama w sobie nie ma opcji spulchniania gleby, dlatego też muszę najpierw to zrobić, no bo to nie jest jak na przykład z, dajmy na to, siewnikami zbożowymi. O, a propos siewników zbożowych, to, to czekajcie, zatrudnię tu za pamięci pracownika, by kontynuował siew soi na tym moim nowym, nie tak dawno temu kupionym polu. Więc on niech tam sobie pracuje w międzyczasie, ja nie będę mu przeszkadzać. Na tym polu zostało wcześniej rozrzucone wapno, zresztą jak widać, no bo już po prostu tego wymagało, także plony będą tutaj maksymalne. Wydaje mi się, że chyba posadzę te ziemniaki tylko na tym polu, bo i tak je zebrać z tego całego pola to no trochę zejdzie, więc chyba posadzę tylko na tym tutaj. A pola numer sześć może nie będę ruszać, nie wiem czy coś tam będę siać czy nie, może też zboże po prostu, o, się zobaczy. Więc ja tak myślę, przyjadę się tutaj z dwa razy, a potem zatrudnię pracownika i udam się pod sklep, by stamtąd przyjechać tu z sadzarką, bo nie mam jej kupionej i nie <laughs> będę kupować, po prostu ją wypożyczę. Ja to ogólnie trochę żałuję, powiem wam, że w dodatku, że w dodatkach do farminga, do farminga dziewiętnaście w ogóle na przykład nie mieliśmy jakichś kombajnów typu ziemniaczanych czy buraczanych, co nie? Różne maszyny się w tych kilku dodatkach płatnych do Farminga dziewiętnaście przewijały, ale nic nie dostaliśmy takiego do buraków czy też do ziemniaków, tak? O ile dobrze pamiętam, serio, chyba nic. Więc taka trochę szkoda pod tym względem. Ten park maszyn, no jeszcze jeżeli chodzi o buraki, to jest okej. Ale ziemniaki to już tak, kurczę, mamy dwa kombajny do ciągnika podczepiane i jeden samojezdny. Więc tak, no trochę średnio, niestety. No ale co poradzić.
Jest wiele takich, powiedzmy, maszyn, które bym po prostu, których bym więcej do tej gry dodał, bo powiedzmy, że jest ich stosunkowo mało. No i tutaj wspomniane wcześniej kombajny do ziemniaków na przykład. Dobra, to teraz ja tutaj już po prostu zatrudnię pracownika i wypożyczę tę sadzarkę. Chwilę, chwilę, gdzie to jest? Technologia uprawy ziemniaków. Tę większą, bo kiedyś chyba wykorzystywałem tutaj tę mniejszą, no ale teraz to już bez przesady wezmę sobie, wypożyczę tę sześciometrową sadzarkę. I tak, muszę kupić, czekajcie, muszę kupić tutaj palety. Właśnie to jest ciekawe, że jak chcemy napełnić sadzarkę ziemniakami, to kupujemy worki tak jakby z nasionami. Takie to jest w tym farmingu takie. No może to jest po prostu, wiecie, takie uproszczenie i tak dalej, ale pytanie, czy, czy nie byłoby też fajnie, gdyby po prostu oddzielnie się kupowało jakieś yy, na przykład takie ziemniaki, no bo kurczę, z takiego worka, <laughs> gdzie jest napisane po prostu ziarno, a my możemy z niego również yy, ziemniaki uzupełnić taką sadzarkę o ziemniaki. Tak trochę średnio. Czekajcie, bo ja kupiłem takie dwie palety, a czy to starczy? Znaczy też w sumie nie, nie będę chyba całej napełniać, bo chyba tak szybko mi te ziemniaki nie zejdą, chociaż dobra, to kupię jeszcze może z jedną. Tak dawno, ja w ogóle rzadko się zajmuję tutaj ziemniakami w farmingu, czy w serii pierwszej, czy w serii trzeciej, jednak no cóż, to jest taka aktywność bardziej poboczna, raz na jakiś czas, więc nie pamiętam, czy tutaj, jak szybko te ziemniaki po prostu schodziły w trakcie sadzenia. Dobra, teraz uzupełniam płynnym nawozem. Właśnie tak jak się wszystkie jakieś tam siewniki, sadzarki uzupełnia tym, tym po prostu sypkim, tak tutaj w przypadku ziemniaków, w przypadku tej sadzarki, no te zbiorniki żółte się napełnia, chyba te żółte się napełnia tym nawozem, no jednak tym już płynnym, czyli takim samym, co możemy napełniać yy, opryskiwacze. Czekajcie, coś mi to się nie chce załadować. Czasami tak jest, jak jeden punkt, yy, jakiś worek czy coś jest blisko drugiego. I teraz chyba jest właśnie taki problem. Więc zrobimy w ten sposób. O, dobra. Kurczę, kupię jeszcze jeden, niech będzie. To nie są jakieś takie mega drogie rzeczy. Znaczy trochę są, wiadomo, na początku rozgrywki taka paleta coś koło tam dwóch tysięcy kosztowała i kup takich cztery. No, to tak na samym początku rozgrywki to może jakoś tam nieźle portfel uszczuplić, jak się liczy grosz do grosza, no ale tutaj już na moim etapie to... O, nawet nie wszystko... Jeszcze trochę mi zostały tam z trzy worki, dobra, o, jeszcze zaczepiłem o nie, czekajcie, <laughs> muszę jakoś... No weźcie, spadajcie, dobra.
A kurde, na tym polu jeszcze jest taki problem z układaniem tekstury, co już było wcześniej widoczne w przypadku sadzenia ziemniaków za pierwszym razem i coś ja tam jeszcze sadziłem, że to było widać, tylko nie pamiętam co. Czekajcie, nie pamiętam, serio. Że tak było inaczej te tekstury widać. A może ty... A, może trzcinę cukrową, coś tam było. Zaraz zresztą zobaczycie, o co chodzi. Ja już w sumie rozłożę może tę sadzarkę. Zobaczmy, ile tutaj pracownik już spulchnił. No, mam teraz sporo miejsca. Dobra, tak więc zaczynamy sadzenie i już teraz od razu zobaczycie, o co mi chodzi z tą teksturą. No właśnie. Tak to wygląda, bo po prostu to pole jest pod skosem, jak widzicie, pole numer zresztą sześć i dwanaście, względem takich, no wiecie, jakby to powiedzieć, no pod skosem jest to pole, a te tekstury się układają tylko w jedną stronę, czyli powiedzmy od północy do południa i od wschodu do zachodu się układają tak po prostu w dwie strony te tekstury. Ta tekstura pola na przykład po sadzeniu ziemniaków. I to jest problem, że to się układa tylko w te dwie strony, bo to sprawia, że no tutaj na polu to wygląda mega, mega dziwnie, są jakieś takie wzorki, no już tak było wcześniej, więc mnie to nie dziwi i to absolutnie nic, wiecie, nie robi. Podczas zbierania czy coś, to nie, nie ma żadnej różnicy, no tylko wizualnie to tak trochę średnio wygląda. Czemu to się nie może, tak jak tekstura posiewie jakiegoś zboża, układa, ona się układa w kilku kierunkach i ciężko jest tak zrobić, żeby to tak dziwnie było jak, jakby pod skosem. Ciężko jest, żeby to tak wyglądało, a tu te ziemniaki z jakiegoś powodu się tylko w dwóch kierunkach tak jakby układają, a nie w większej, więc czemu, kurde, czemu, czemu, nie wiem. Dziwnie to wygląda i tyle. No i tego New Hollanda tak w sumie, jak, jak, jak dobrze pamiętam, to trochę ten ciągnik już na gospodarstwie jest. Więc oczywiście, jeżeli będę w przyszłości kupować jakiś nowy, a na pewno będę, no to oczywistym jest, że to ten New Holland pójdzie na sprzedaż, bo on jest chyba najdłużej na mojej gospodarce. No, na, na, na pewno najnowszy z klas, ale potem Fendt i tak, chyba potem New Holland, więc jak coś to... No, napatrzcie się na ten ciągnik, ja też się napatrzę, bo za jakiś czas zostanie zapewne sprzedany i zastąpiony nowszym, lepszym modelem. Już mam tam na oku, tak z trzy w sumie chyba, ciągniki i zobaczę, który z nich kupię. Też jeszcze nie wiem do końca kiedy, ale no może niedługo. No, na razie to oczywiście mnie nie stać, <laughs> więc trzeba trochę zarobić. Trochę zarobić na ziemniakach, trochę zarobię może na... No, na żniwach na pewno zarobię, bo tutaj na polu numer... No, sieję to pole numer siedem, wiadomo, i chyba pole numer sześć. Teraz mam dwa kombajny, to Takie żniwa to jest, no znacznie szybciej to schodzi. Oj, coś tak teraz <laughs> trochę, trochę krzywo tutaj pojechałem. Ale dobra, już się wyrównało. Korzystam tak z tych znaczników, bo w sumie ja chyba rzadko tak korzystam z znaczników w jakichś tam siewnikach, sadzarkach i tak dalej. Bo jak ma, nawet jeżeli, no też nie każdy ma, ale chyba większość w sumie ma tak siewników, jak tak sobie pomyślę, ale raz korzystam, raz nie, jakoś to jest taki... To jest mega przydatne oczywiście, kiedy ktoś głównie jeździ w ten sposób, czyli ma kamerę y, tutaj z oczu rolnika, czyli tą pierwszoosobową, no to widać po prostu ten znacznik ścieżki, wystarczy jechać tak, że środek maski jest nad tym znacznikiem. No tutaj go tak widać, tak, tak trochę się ta kolorystyka zlewa, ale widać ten taki znacznik, ten ślad zrobiony przez ten znacznik, więc to jest wtedy przydatne, a jeżeli ktoś jeździ w ten sposób, no to, czyli w sumie ja, tak w większości mam wrażenie, jednak czasu spędzam na kamerze zewnętrznej, no to ten znacznik to już tak nic za bardzo nie robi. Ale można korzystać. Kurczę, w którym farmingu po raz pierwszy się pojawiły funkcjonalne, działające znaczniki takie? No, czekajcie. Hm. W trzynastce? Oj, teraz to... Teraz to dopiero jestem niepewny. Kurde, mi się wydaje, że to trzynastka była po raz pierwszy. No bo piętnastka, piętnastka to już na bank to było. Tak dawno temu, kurde, na pewno to było. W trzynastce też, ale czy to było... No w dziewiątce to na pewno nie. Ale czy to było w jedenastce? Kurczę, nie wiem. Jak ktoś z was pamięta, wie lub yy, chce sprawdzić, to napiszcie w komentarzu, bo ja obstawiam, że to była... No jednak niech będzie trzynastka. Bo jakoś tak jedenastka, czyżby tam to było naprawdę? Jeżeli tak, to jestem pod dużym wrażeniem. Wow, jeżeli to serio była jedenastka, ale ja stawiam, że to była trzynastka. No i tam zajrzę do komentarzy i się zweryfikuję. Bo tak czasami, wiecie, zapamiętać każdą pojedynczą pierdołę dodawaną na przestrzeni <laughs> no, już jednak dziesięciu lat, bo tyle gram farminga, to weź to zapamiętaj. Ale jak trzynastka, to będę zadowolony. To znaczy, że pamięć jednak jest dobra. A jak nie, to no to nie. <laughs> Trudno.
Ej, czekajcie, bo chwilę, muszę coś sprawdzić. Okej, dobra. Ciekawe, kiedy ja w końcu te świnie kupię. Tak się też na to trochę czaję. I coś jakoś się do tego <laughs> nie przybliżam. Jakoś w głowie mam po prostu bardziej nowe maszyny. No ale trzeba będzie wreszcie to zrobić, no kurczę, najwyższa pora. A propos zwierząt ogólnie, jak tam, ile jeszcze... Aha, dobra, sześćdziesiąt cztery procent tej maksymalnej sprawności, czyli no nie tak szybko. Jeszcze będę mógł sprzedać te konie. Trzeba poczekać. Kurczę, ale mnie to tak kłuje trochę w oczy, ta tekstura pod tym kątem, no serio, niby taka pierdoła, ale czemu nie można było zrobić tego, bo to jest w dwóch kierunkach po prostu, a chociaż w czterech. To już by załatwiło sytuację na tego typu polach jak, jak te, które mam akurat, <laughs> czyli sześć i dwanaście, też w sumie na polu numer trzynaście by to załatwiło sytuację. No, więc Giant Software, why? Tell me why. Jak oglądają, to może po angielsku zrozumieją. <laughs> A może... Nie, dobra. Pomyślałem, że może jednak zrobię... A to chyba też nawet w poprzednim odcinku o tym myślałem. Żeby zrobić... Żeby posiać... Posiać, Boże święty, żeby posadzić ziemniaki na jeszcze tym polu z tyłu, ale wtedy po prostu wypożyczyć dwa kombajny, ale chyba nie, kurde, to mi się tak... No wiecie, problem jest taki, że te kombajny to jest dosyć droga rzecz. Czekajcie, zatrudnię tu chwilę pracownika. Ich wypożyczenie, no to kurde, jednak dwadzieścia pięć tysięcy euro. Jak na ziemniaki, to wydałbym pięćdziesiąt tysięcy na samo wypożyczenie. To nie, to już wolę po prostu trochę więcej, żeby mi to czasu zajęło, ale więcej też po prostu na tym zarobić. No i tylko jeden kombajn samojezdny do ziemniaków. Ło, co, co, co? A nie, dobra, tak jechał, że myślałem, że jakiś mijak się zaczął tworzyć, ale... Ale na szczęście nie. Już chciałem wyzywać pracownika, nie, ale no, jak to ja? Ale dobra, no. Nie doszło do tego, <laughs> na szczęście.
A jak idzie tamtemu? Siew. No jeszcze trochę ma. Kurczę, też muszę nowy siewnik kupić, bo już na tym polu to ten tak trochę to już schodzi, więc... A to może akurat jak... O, właśnie, może jak będę kupować ten nowy ciągnik, który tam już planuję, to wtedy też kupię od razu nowy siewnik i będzie akcja nie dość, że test nowego siewnika, to jeszcze test nowego ciągnika. Brzmi nieźle, muszę to sobie zapamiętać. Oj, teraz mi się też trochę przez to, że kombajny miały eksmisję z gospodarstwa, czekajcie tylko, o dobra, nikt jeszcze nie ukradł, teraz stoją tak dosyć daleko pod nowym zadaszeniem, to przez to zrobiło mi się trochę więcej miejsca pod zadaszeniami na mapie, o, bo tutaj stał kombajn New Hollanda, który zajmował większość tego zadaszenia, teraz o, jeszcze mi się tutaj, tutaj zmieścił mi się rozrzutnik, zmieściła mi się beczka, jeszcze jakieś kosiarki, coś tutaj jeszcze wejdzie, więc to była dobra decyzja z przeparkowaniem tamtych kombajnów. No dobrze, tutaj jeszcze no, zostało mi dosyć sporo do sadzenia, więc oczywiście będę to musiał ogarnąć poza odcinkiem, by w następnym materiale już przejść do wykopków. Pierwszy raz od dawna. Tak więc jeżeli wam się ten materiał podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!